Ja chciałem powiedzieć tutaj do pana prezydenta z całym szacunkiem, że ja też posiadam w domu program operacyjny Mieszkalnictwo i diagnozę społeczną naszego miasta. Znam te dokumenty, jestem starogardzianinem, jak startując do tych wyborów musiałem się z nimi zapoznać. Zrobiłem to zresztą bez najmniejszego problemu. Ja chcę też powiedzieć, bo chyba pan prezydent zapomniał tego swojego dokumentu, swojego egzemplarza, ja zaraz oddam, że tutaj na stronie 65 w tym dokumencie, a ma pan. Bardzo proszę, proszę zerknąć. Tam jest odpowiedź na to pytanie, które zadała pani redaktor. I skoro pan mnie namawia, żebym ja się tym dokumentem literalnie posługiwał, to bardzo proszę, żeby pan również z niego korzystał. Chyba, że zgodzimy się, że to nie jest Biblia i można tutaj pewne zmiany, pewnych zmian na bieżąco dokonywać, a tutaj myślę, że będziemy zgodni. To tyle. Co do tych inwestorów pukających do naszego miasta, to chciałem powiedzieć, tutaj będę mówił to trzeci raz czy czwarty, bo tak jak panowie powiedzieli wcześniej, my prowadzimy taką rywalizację już kolejny dzień, że na stronie Urzędu Miasta w zakładce dla inwestora jest taki napis: do planowanego węzła w Ropuchach i w Swarożynie 10 km. Co to oznacza? 2 lata już autostradą jeździmy i przez 2 lata nikt nie zerknął tam, żeby zmienić ten zapis. To znaczy, że nikt tej oferty inwestycyjnej nie aktualizuje. To znaczy, że my czekamy właśnie na mannę z nieba albo na uchwalenie jakiegoś nie, bardzo ważnego dokumentu, bardzo ważnego, kluczowego dokumentu, tu się zgodzimy, planu zagospodarowania przestrzennego, bo wcześniej mieliśmy usprawiedliwienie na to, żeby czegoś nie robić. Poczekaliśmy 6,5 roku na uchwalenie, aż Rada Miasta ten plan uchwali, za co czapki z głów. Ja myślę, że główną szansą naszego miasta to jest właśnie to, że pewne rzeczy możemy załatwić bardzo szybko i bardzo prosto poprzez zmianę sposobu zarządzania i zmianę sposobu patrzenia na nasze miasto. Nie czekanie na to, aż uchwalimy plan po to, żeby wyjść do inwestorów. Nie czekanie na to, aż przyjdzie do nas jakiś inwestor, tylko wychodzenie i branie udziału w tej konkurencji. Również wielką szansą są mieszkańcy, dlatego że my mamy dosyć dobrą strukturę demograficzną i nasi mieszkańcy są młodzi, choć w wielu wypadkach bezrobotni. I tutaj zgodzę się z panami, że wielkim problemem jest brak mieszkalnictwa i brak mieszkań komunalnych tych dla ludzi, którzy bez naszej pomocy, bez pomocy samorządu sobie z tym nie poradzą. Takim największym zagrożeniem jest właśnie brak tej wizji, brak takiego dalekosiężnego spojrzenia na nasze miasto, na to, jak to miasto powinno wyglądać za kilka, kilkanaście lat. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Szanowni kandydaci, tutaj padają słowa młodzi ludzie, bezrobocie, szanse, zagrożenia. Mówimy bardzo ogólnikowo. Ja mam takie pytanie konkretne teraz do Was. Czy macie jakiś pomysł na to, żeby młodzi ludzie zostali tutaj w Starogardzie i mogli znaleźć pracę? Pan Stachowicz.
Tak, to jest rzeczywiście problem nie tylko zresztą miasta Starogardu. Myślę, że w mniejszych gminach, miastach, gdzie nie ma tej alternatywy, ten problem jest jeszcze większy. Dzisiaj migracja za pracą, nie tylko tą do Anglii, do Irlandii, chociaż coraz częściej, jak obserwuję, to do Starogardu, co niektórzy wracają już, czego przykładem mogą być i osoby, które się w czynne życie publiczne także w naszym mieście próbują włączyć. Chcę powiedzieć, że jeżeli chodzi o nasze miasto, to nie jest tak, że ludzie muszą szukać wyłącznie pracy, nie wiem, w Tczewie, w Gdańsku, chociaż wiele osób także dojeżdża tam do pracy, ale to z racji takich, a nie innych zawodów, jakie posiadają. Wielu spawaczy na przykład nadal do Gdańska dojeżdża, wielu w innych także zawodach. Ale chcę powiedzieć, że również wcale nie mało osób, i to proszę zaobserwować i to zjawisko, ile osób przyjeżdża do Starogardu do pracy. Tego przykładem może być starogardzka Polpharma, tego przykładem mogą być i inne firmy, i te większe, ale i te małe, gdzie pracodawca dzisiaj szuka na tym rynku najlepiej wykwalifikowanych, najbardziej zaangażowanych w realizację tego, co jest produktem tej firmy, czy usługą, czy czymkolwiek, co ta firma oferuje, co robi. Na naszym rynku starogardzkim oczywiście jest takie oto zjawisko, że najwięcej, najszerzej rozwinęła się sieć placówek handlowych. Nasycenie tu w tym zakresie jest bardzo, bardzo duże. Nasze szkoły ponadgimnazjalne, ale także i nasza wyższa uczelnia, jedyna, która w Starogardzie jest, skupiająca społeczność czy młodzież przede wszystkim z ościennych terenów, też kształci w ściśle określonych kierunkach, niejednokrotnie bardzo, bardzo wąskich.
Bo ilu może być w Starogardzie zatrudnionych politologów, którzy się tutaj kształcą, czy w jeszcze określonych, czy administratorów, czy w administracji. Sprawą jest oczywistą, że tych stanowisk pracy na przykład nie przybywa. Ale co chcę powiedzieć wyraźnie, o czym wcześniej wspomniałem, to największy udział w tych firmach, które nowe powstają, to są usługi i to jest budownictwo, budownictwo nie tylko w sensie wznoszenia dużych kubaturowo obiektów, ale też remontów mieszkań.
Dziękuję bardzo. Pan Patryk Gabriel. Nie, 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 pan Patryk Gabriel.
Dobrze, dobrze, już odpowiadam. Pytanie brzmiało, co zrobić, żeby nasza młodzież wracała, czy zechciała wracać do Starogardu.
Albo żeby została, żeby nie wyjeżdżała, żeby znalazła tutaj dokładnie.
No tak, albo żeby została, jasne, oczywiście. Myśmy wczoraj też, ja nie wiem, czy panowie znali wcześniej te dane, natomiast żeśmy zdębieli troszkę, jak zobaczyliśmy, że 65% młodzieży uczącej się w szkołach ponadgimnazjalnych zdecydowało o tym, że znaczy nie wiąże planów z naszym miastem. I trzeba sobie odpowiedzieć, to nie jest żadna wielka tajemnica, to są opracowania firm, które zajmują się tym, co wpływa na to, że ktoś chce w danym miejscu mieszkać. To są policzalne elementy, policzalne statystyki. To jest na przykład to, jaka jest w danym miejscu edukacja, dostęp do pracy oczywiście, czystość, szanse mieszkaniowe czy oferta kulturalna. I ja myślę, że bylibyśmy, zakrawałoby na pychę, gdybyśmy powiedzieli, że jest fantastycznie w tych wszystkich dziedzinach, więc tak naprawdę mamy do zrobienia w każdej z nich. Ale parę konkretów. Oferta kulturalna. Dzisiaj w lecie, w sezonie letnim, kiedy w innych mniejszych miejscowościach, jak na przykład Zblewo, nie ma u nas imprez plenerowych, nasi mieszkańcy jeżdżą do Zblewa. Więc z tego punktu widzenia warto byłoby mieszkać raczej w Zblewie niż w Starogardzie. To możemy zmienić, nas stać na to, żebyśmy jedną sztandarową ofertę, taką imprezę kulturalną w Starogardzie mieli i też żebyśmy taką rozrywkową na popularnym poziomie ofertę naszym mieszkańcom zaoferowali. Szanse na mieszkalnictwo to przede wszystkim budowa tych mieszkań komunalnych i wycofywanie z naszego zasobu budynków miejskich, komunalnych z centrum miasta i tworzenie tam nie tylko centrum geograficznego, ale centrum społecznego przy ulicy Kościuszki na przykład. To są, tak jak pan prezydent słusznie zwrócił uwagę, to są bardzo stare budynki, ponad stuletnie, które dzisiaj wymagają ogromnych nakładów, nas po prostu na to nie stać, a można bardzo tanio w sposób, przy wykorzystaniu środków również tych miękkich, tych na szkolenia dla ludzi, na przykład na kurs murarza robiących w ramach tych prac Jednocześnie zapewniając tym ludziom pracę, robienie mieszkań komunalnych. Nie wiem, czy będzie może szansa na ten temat porozmawiać dłużej. Czystość to przede wszystkim zracjonalizowanie i zmiana sposobu zarządzania naszą spółką, która kiedyś przez jakiś czas bardzo dobrze dbała o to i byliśmy jako bardzo czyste miasto postrzegani. Dzisiaj jest trochę z tym kłopotu. Edukacja tutaj również mamy szansę, mimo że ja z dumą o tym mówię jako starogardzianin, edukacja w Starogardzie ma się dobrze, myślę, na wszystkich szczeblach, natomiast ja bym tutaj jeszcze włączył tych emerytowanych nauczycieli, którzy skorzystali z przywileju przejścia na wcześniejszą emeryturę w życie szkoły i zrobiłbym, żeby szkoły były centrami kultury.
Dziękuję bardzo. Pan Zbigniew Kozak.
Dziękuję. Co zrobić, żeby młodzi znaleźli pracę? Tak? Bo to takie było w sumie pytanie.
Tak, tak, tak.
Ja myślę tak, po pierwsze, no, bardzo dobra była ta sonda i te wyniki, chociaż niepokojące, o których się wczoraj dowiedzieliśmy. I myślę, że przede wszystkim właśnie zrobiłbym drugą sondę i z młodymi bym rozmawiał na ten temat i starał się zrozumieć, dlaczego opuszczają Starogard i ich należałoby się tutaj w tym momencie spytać, czego im tutaj brakuje, jakich zakładów pracy, czy ich wykształcenie jest adekwatne do rynku pracy w Starogardzie Gdańskim. Tu, co zresztą wspomniał pan prezydent o Państwowej Wyższej, o Pomorskiej Wyższej Szkole. Rzeczywiście trzeba tą jedyną wyższą uczelnię dostosować do rynku pracy, jakim jest miasto Starogard. Zbadać, jakie są firmy, bo młodzi często idą, że tak powiem, za ciosem mody, jakiejś chwilowej mody, a nie zdają sobie sprawy z tego, że można skończyć fajny, ciekawy kierunek, ale niestety potem być bezrobotnym. To jest, co prawda, są głównie studia licencjackie, więc w tym pierwszym okresie rzeczywiście, jeżeli ktoś ma zamiar ukształtować się później w drugim stopniu, uzyskać magistra, to nawet i politologia jest dobra, byle, bo sam jestem politologiem, byle po tej politologii już ukierunkować się pod zawód. I tego trzeba nauczyć młodych, że no niestety można 3 lata czy tam 5 lat postudiować dla przyjemności, a później całe życie się męczyć. Ja przede wszystkim walczyłbym tutaj o filię Politechniki Gdańskiej. Jestem absolwentem Politechniki Gdańskiej i naprawdę na rynku pracy brakuje inżynierów. Jeżeli do Polpharmy Dojeżdżają mieszkańcy innych miast, to znaczy, że ta oferta tak do końca nie jest trafiona tutaj, jeśli chodzi o edukację. Na pewno muszą być specjalistyczne szkolenia właśnie pod rynek pracy, bo nie każdy musi być magistrem, nie każdy musi nawet zdobywać licencjat, ale każdy chce pracować, zwłaszcza młoda osoba, która wchodzi w wiek dorosły i później, jeżeli spotyka się z problemami takimi jak w dobie kryzysu, że nie znajduje pracy, to są tragedie. Ja nie wiem, czy Państwo wiedzą, że w Polsce około 5000 osób rocznie popełnia samobójstwo. Ten wskaźnik wzrósł gwałtownie. I co najgorsze, on wzrósł wśród, najwyższy wskaźnik dotyczy osób młodych, mężczyzn, którzy wchodzą w dorosłe życie. Bo oni są nauczeni, nie wiem, czy z mediów, z telewizji, z internetu, różnych takich rzeczy wirtualnych, a później wchodzą w twarde życie i spotykają się z życiem. I niestety często to jest jedyne dla nich rozwiązanie. I niestety znajdują to jedyne najgorsze rozwiązanie.
Dziękuję bardzo.